Opryskiwacz zawieszany Hardi Mega firmy Hardi G M B H. Po odbiór nagrody zapraszam pana Jaromira Stulskiego, kierownika regionalnego sprzedaży Hardi Polska.
Dzień dobry, Szymon Koronowski, Hardi Polska. Mamy na stoisku najnowszy nasz opryskiwacz Hardi Mega, opryskiwacz zawieszany od pojemności tysiąc dwieście do dwa tysiące dwieście litrów, który dostał nagrodę na targach poznańskich, złoty medal za innowacje. To nasz opryskiwacz, jeden z opryskiwaczy bardzo zaawansowanych technologicznie, który posiada komputer SmartCom do sterowania całością. Jest to opryskiwacz w stu procentach oparty na izobasie. Może mieć wyposażenie takie sam jak opryskiwacze najbardziej nasze zaawansowane, ciągane. Opryskiwacz może posiadać belki od piętnastu do dwudziestu ośmiu metrów, w zależności od zapotrzebowania. W standardzie jest rozwadniacz boczny, turbofiller, który jest, e, patentem. Sercem opryskiwacza jest pompa o wielko-, wydatku trzystu litrów na minutę, cztery sześć cztery. Jest to pompa znana z wszystkich opryskiwaczy Hardiego. Pompa sucha, bez oleju, z możliwością pracy na sucho. Opryskiwacz może być wyposażony w system poziomowania. Tutaj mamy jeden z uchwytów czujników. System nazywa się Autoslant. Jest to system Noraka o nazwie U C siedem. Posiada moduł do zarządzania. Daje to komfort operatorowi w pilnowaniu belki. Belka unosi się sama do góry i przechyla na skłonach.